Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w już czwartym, przedostatnim odcinku maratonu z serii Minecraft Zachcianki. Zgodnie z obietnicą wrzucam wam kolejny odcinek na dzień następny po wbiciu pięciuset łapek w górę. W dalszym ciągu progu zwiększać nie będziemy, więc tak samo pięćset łapek w górę i już jutro rano odcinek czeka na was. Dobrze, tyle słowem wstępu, zapraszam was na odcinek. Gienek X D chciałby, aby dodano krokodyle, które to mogłyby się spawnować na bagnach oraz w dżunglowych rzekach, czy też jeziorach. Dropić miałyby łuskę. O ile dodanie takiego moba mogłoby urozmaicić nasz świat, o tyle zastosowanie dla jego dropu zaproponowanego przez Eugeniusza moim zdaniem jest złe. Może ktoś ma inny pomysł na zastosowanie krokodyliej łuski, albo zupełnie inny drop. Kiteł Polska nie po raz pierwszy w serii. Tym razem rzucił propozycję dodania klątw, nowych klątw. Pierwsza ciężkość, możliwa do nałożenia tylko na buty. Miałaby ona uniemożliwić skakanie oraz bieganie. Klątwa bezużyteczności, możliwa do nałożenia na narzędzia typu kilof, miałaby powodować przykładowo w sytuacji wykopania bloku kilofem, z taką klątwą nic by nie wypadało. Ale trzecia klątwa, czyli pech, również możliwa do nałożenia na narzędzia, powodowa-, kur-, powodowałaby losowe odmówienie, że to tak nazwę, posłuszeństwa. Przykładowo, gdy na mieczu mamy coś takiego, mimo klikania miecz może nie zadać obrażeń. Ciekawe. Michał Wiącek proponuje alternatywę dla Uncrafting Table, omawianego kilka odcinków temu. Tutaj mamy propozycję dodania itemku nazwanego powrotem, czyli po włożeniu do craftingu rzeczy, z którą chcemy uzyskać surowce, razem z nowym powrotem dostalibyśmy itemy. Taki item musiałby być dość drogi, aby używać go tylko i wyłącznie w trudnych sytuacjach. Może byłby to drop z jakiegoś hmm, nowego moba. Polski Kocur jeden chce, aby dodano obsydianową łódkę, którą moglibyśmy pływać po lawie. Kiedyś Mojang chciał dodać możliwość pływania wagonikiem po lawie, ale póki co nic na ten temat nie wiadomo. Moim zdaniem pomysł Mojangu jest mimo wszystko lepszy. I na koniec Wiktor Hebdowski chciałby, aby wprowadzono mechanikę powodującą niszczenie się szkła po upadnięciu na nie z jakiejś wysokości. Po spadnięciu z odpowiednio dużej wysokości szkło ma pękać. Pomysł bardzo dobry. Tak więc na dziś to byłoby na tyle. Czwarty z pięciu odcinków za nami. Mam nadzieję, że wam się spodobało i usłyszymy się już jutro o tej samej porze. Dzięki za to, że byliście. Do usłyszenia w kolejnym, już ostatnim odcinku naszego maratonu z serii Minecraft Zachcianki. Trzymajcie się, do usłyszenia, siemanko i cześć!